W kolejnym odcinku i idziemy po klucz do bossa, do szefa. To kwadratem się bierze, to chyba ostatnio... A, nie, nie mogłem tego rozwalić. Ostatnio. Zobaczymy, jak będzie wyglądała walka z tym przeciwnikiem. Tu możemy jeszcze wymienić broń, czyli ewidentnie szykujemy się do starcia. Możemy napełnić sok. I jest też ławka. Ławka, ławka. Także jakiś tam safe. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tym bossem. Trzeba go szanować. O, jeszcze zbroja. Czy ona jest tu teraz nam potrzebna? Pewnie będą latały jakieś, bo i strzały są, więc pewnie będzie strzelał ostro. Znaczy my będziemy musieli strzelać. Kurde, straszne jest. Może z młota go będziemy... A dobra, spróbujemy tak. No chyba jakby więcej życia. No nie, znowu ten atak. Taki ma skok daleki. Dobra. Z łuku tutaj nic nie dam rady. Co to mu zabieram? Nic mu nie zabieram. O nie, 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 to było złe. To by mi coś dało w ogóle blokowanie. No dobra, to nie przyjdziemy za pierwszym razem. O, płat. No i teraz może już nie będzie skakał. Kurde. Mistrzu. O kurde. Stracił czapkę. Tak blisko! Dobra, nie poddajemy się. A ja tego nie stosuję.
Nie można pozwolić, żeby się chłopak aktywował. Tu jedziemy z toporem. On wyciąga miecz. A teraz już się nas boi. Albo nie. O kurde. Jakbym jakiś szybszy był. Bez tej tarczy to chyba nie za bardzo. No dalej. Ale zrobiłem błąd. Patrzcie na to. Ile wejdzie. Czy damy radę? Czy strzały były kluczem do sukcesu? Weź podejdź i go rozwal, chłopie.
The foul corpse of Bloki Magu lay lifeless on the floor. He had croaked his last orders.
Nie wydał już więcej rozkazów. Może uwolnić kowala. Brawo my. Wyposaż. A pewnie wyposaż. Jednoręczna. A pewnie wyposaż. No bierzemy jego. A czekaj, czekaj, na razie nie schodzę, bo tylko chciałem sprawdzić, co tu... O, już wszystko zniknęło. Czysty teren. Była tu wspaniała walka z gościem. I teraz idziemy uwolnić naszego przyjaciela kowala. Kluczem do sukcesu okazało się łuk, gdzie w ostatniej fazie po prostu o, trzeba było Tak, i uzupełnienie. Trzeba było strzelać do niego z łuku, a nie tam gdzieś próbować walczyć. Trochę czasu zajęło, ale myślę, że około, nie wiem, 10 minut walka. Strzały do pełna? Jak to można naładować? Tak, do pełna, 20 strzał, brawo. Uwolnijmy naszego kumpla. Brata. Kowal się cieszy, kowal pójdzie do zamku, przyjdź do kowala, a ulepszy twoją broń.
Free of his chains, the smith would return to the Crimson Fort. The ranger would return to the lodge to begin to rebuild his guild. The young king thought he best check in on them both.
Ej, a tu jest coś na dół, patrzcie, coś tu jest. Nie no, topór zrobił robotę, naprawdę. Tu pewnie będzie jakiś skrót i kiedyś tutaj będziemy mogli przyjść. Czy ja jestem cięższy? No jestem niby cięższy, ale mimo wszystko obroty są ok. Topór w pierwszej fazie, tak jak mówiłem, fajnie zrobił robotę. Ale trzeba się tam trochę orientować. Lewo, prawo, lewo, prawo, tarcza, nie, odbicie, kontra, pu, pu. Więc dobrze, że gościu był sam, a nie dostał jeszcze jakichś pomocników, na przykład łuczników. Bo to wtedy by było ciężko. A póki co wracamy do chaty. O, co nam powiesz, mistrzu?
Poison. Applied to any blade, it could affect enemies of any size, giving Reggie a much-needed advantage.
O, advantage. Patrzcie, jaki zatrułem pięknie. A tego nie atakują. A jakaś nowa, nowa zdolność. Great. Zbieram te skorupy z tych czerwi. To są prawdopodobnie skorupy z czerwi. Ale teraz będę miał jeszcze truciznę. O, kto to jest? Tu jakieś zadanie nowe mamy chyba. No mam 20, mam 71 HP. A, to trucizny robisz? Kupmy sobie.
No dobra, 3 wystarczą. Co mamy za zadanie? Zapoluj na czerwie i pojawiło się gniazdo czerwi. Dobra, to już kiedyś robiliśmy, więc na razie pójdę na górę. Sprawdzę jeszcze, co tutaj słychać. Tu nic nie słychać. Więc do zamku, żeby wrócić. Tu są strzały. Tu jest tablica w sumie szybkiej podróży. Więc zróbmy tak, że w razie czego wrócę tu po zadanie. A teraz pójdę jeszcze szybką podróżą, się przeniosę. O, jak pięknie wszyscy tutaj sobie grają. Oczywiście save. A tu co można? Aha, tu można na dół zejść. Dobra, tam pewnie czerwie się... A gdzie to jest? Się to pytam, ta tablica. Tu, ale to chyba w chacie. No i czy ja teraz muszę iść taki kawał drogi, żeby dojść do zamku? Bo chyba tak. No dobra, rozwalmy te czerwie, bo być może jak je rozwalimy, to pojawi się nam tablica. Przyjmujemy zadanie.
More grubs in the sewers. Reggie looked forward to a day when being king didn't involve so much time in sewers.
Tu mam zejść tędy przez studnię. Więc idziemy. Czytałem, że gra ogólnie nie jest za długa, więc nie ma co się ograniczać. O, ślad czerwi. Co to za zapach? Do ataku. Zaraz spadłem z tej drabiny i już trochę życia straciłem. To w takich grach od razu myślę sobie, a może gdzieś jest wejście do góry. Ale nie. Dobra. Blok pamiętam. Co się stało, dobra kobieto? Dobra, jedziemy z nim. I pojechał. Pokonaj 20. O to co? Żuczek. O kurde, co to za przeciwnik?
A zgiń, człowieku, bo mnie zaraz pokonasz. No rozwalał mnie, no. A może was z topora wezmę. Patrz, jaki koleś. No i dobra, i masz toporem. Jeszcze jeden. No to tutaj raczej zginę, ale nikt nie przewidział takich mocnych przeciwników. Czemu on celował w tamtą stronę i nagle odpalił w drugą? Dobra. Ha, no i znowu zapomniałem, że mam łuk. A teraz przynajmniej zejdę tak, że co, że nie stracę życia. O. No, cała historia do obejrzenia. Ale tu mam już teren. To też dziwne. Skoro idę od nowa, to tutaj powinno być zarośnięte, nie? Ale może dobrze, nie musisz tego jeszcze raz ciąć. Babka pogada. Dobra, i teraz tego zostawimy misia. Zobaczymy, jak w ogóle... O nie, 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 dobra, łuk nie. Misiu kolorowy. Czyli ogólnie trzeba tylko nacisnąć blok, nawet nie trzeba się specjalnie w stronę gościa odwracać. Dobra, ten zginął i teraz bierzemy kolegę. Mógłbym jakimś ładowanym atakiem, ale takie czerwie, no. Więcej się z nimi namęczę niż...
Niż z tamtym. Dobra, ktoś tu jeszcze przyjdzie? Czy to jest ostatni gość, którego rozwalę z łuku? Kurde. A ty gdzie byłeś? Jak cię wołałem? Patrz, rozwali mnie gościu.
The ranger thanked Reggie for his rescue, but he still needed help. This infestation was of a size he'd never seen before.
Aha, spoko, nie widziałeś nigdy takiej inwazji czerwi. Też nie widziałem. I co ja tu nazbieram? Jakiegoś soku by się przydało. Teraz pytanie. Czy dadzą mi tu jakiś sok? Okej, fajnie. No dobra. Ja spróbuję zrobić taki manewr, że po prostu wrócę. Spróbuję to zapisać. Czy ten etap będę miał już potem z głowy. Chociaż miałem tak z jednym bossem, ten Bolko, że poszedłem na ławeczkę, zapisałem i koniec końców nie zapisało się. Dobra, pójdziemy jeszcze, napakujemy soku. Nie używałem też trucizny, może mogłem użyć trucizny, no ale w sumie jakoś to poszło. Jakoś to poszło za czwartym razem na jakichś czerwiach. No ale to zresztą każdy widział, jak było. Chyba będę musiał to przyciąć na filmie, żeby niepotrzebnie tego nie oglądać. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. A i znowu... A, nie straciłem życia. Jeżeli będę znowu się z nimi bił, to po prostu kończę tu odcinek i tyle. Uff. Zaraz się okaże, że tutaj jest baniaczek. Nie ma. Dobra, blokada. Będzie ostro. Taki teren duży. Co słychać, kobieto? Standardowo to samo. O, dobra. Najpierw tego bierzemy.
Ten jak przywali. Ło! Inny typ. A jak reagujesz na topór? Mucho. A tam jest jeszcze ten gościu. Ja się tu zająłem niewłaściwym towarzyszem. Ginty robaku. Dobra. Ten pozamiatany, ten pozamiatany. Tego z łuku weźmiemy. Uratowani! Brawo! Wyposaż. No dobra, no wygląda to na tak samo jak ta tarcza.
The young king hoped that was the last of them, and that the smell would wash off his armor.
Tak, brawo. Zadanie wykonane. Dużo skarbów zdobyte. To było, kurczę, łatwiejsze niż z tamtymi chłopakami. No ale teraz mamy już wrócić, oddać zadanie, pomimo tego, że chciałoby się pójść tam, ale tam jest jakiś ewidentnie brzydki zapach, który zapewne będzie wymagał od nas specjalnej maski. A tutaj znowu zapomniałem, że mógłbym trójkątem użyć. Ciekawe, czy ten miecz będzie lepszy od włóczni. No, jest jakby... Ma mocniejszy atak. A, nie będzie tak łatwo. Soku sobie nazbieram. Odnowię. Cyk, cyk. Nie jest to, powiem wam szczerze, irytujące, że takie właśnie tutaj wracanie. Gdybym ja tu musiał jakoś specjalnie się męczyć z tym wracaniem i tak, to walka też nie jest jakaś strasznie trudna, więc po prostu przyjemnie, na spokojnie.
Zaliczone. W kanałach pojawiło się gniazdo. Dobra. To na razie nie dajemy. Dobra, ale czy ja to zadanie już chyba oddałem, tak? Ono jest z automatu. Tak, mam 4 monety. Z automatu jest oddane, więc... Dobra, zobaczymy tylko.
Was there no place the grubs would not infest? Even the sewers were overrun. Any more of them in the kingdom would stink like the froglands.
A dobra, spróbujmy jeszcze załatwić. Tylko czekaj, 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 bo ja tego nie nagrałem chyba. Mam nadzieję, że nie wyjdzie za długi film, ale spróbujmy rozwalić jeszcze drugie gniazdo. Nie wiem, czy to będzie dobry ten miecz, ale dobra. Spróbujmy. Co się stało, dobra kobieto? Oj, czerwie, czerwie.
The young ranger warned the king what he was about to walk into. Grubs like these were not to be underestimated.
Chyba zrobiłem błąd. Blokada. Dobra, już. Przechowaj. Uuu, posaż.
The grubs were gone, and the stench was contained.
Czyli tamte po prostu było, no nie zwróciłem też uwagi na nagrodę. Tamto zadanie było trudniejsze do wykonania. A to było tylko takim przedsionkiem, a babcia już spokojnie może kroić czerwie na sok. Przebijam się, ale tutaj nie mam nic raczej. A może? Czemu nie? Kanałami, kanałami. Cyk. Ławeczka, save. Dobra. Strzały jeszcze można doładować. 15 strzał, mamy komplet. No i teraz już będzie tutaj tylko do góry i będzie bliżej do miasta. Powiedzmy.
Jakąś szybką podróż by się tu przydało. Dobra, tu kończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym ruszamy do miasta. Do Kowala pewnie nam ulepszy broń.